Cześć, witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z paczką z Zielonego Parapetu. Ostatnio prosiłam Was na Instagramie, żebyście wskazali, w którym z trzech sklepów mam zrobić zakupy. Co prawda wskazaliście moje badyle, Zielony Parapet był na drugim miejscu, ale niestety po prostu w Zielonym Parapecie na tamten moment nie było roślin, które by mnie interesowały, były głównie hoje, a ja z hojami, jak wiecie, jestem na bakier, więc wybrałam drugi sklep. Oczywiście paczka z moich badyli nie ucieknie, może pojawi się ona już w przyszłym miesiącu albo po prostu po którejś z dostaw, bo na bieżąco oglądam dostawy z moich badyli. Jeżeli pojawi się coś interesującego dla mnie, no to będę zamawiać. Otwieramy paczkę, dzisiaj na szybko, bo niestety w ostatnich tygodniach czas goni i wszystko troszkę na prędce. A chciałabym, żeby wszystkie zaległe filmy pojawiły się jak najszybciej na kanale. Jak widzicie, jest dużo ostrzeżeń, dużo tutaj opisów, co robić z paczką. Znajdziemy tutaj cztery rośliny, większe, mniejsze, cztery zupełnie różne. Jak widzicie, jest dużo, dużo zabezpieczeń. Tutaj mamy już roślinkę. Patrzę, czy mamy... Nie widzę niestety hitpaka. Paczka jest w dalszym ciągu trochę chłodna, chociaż stała już prawie 2 godziny w domu. Ale no dobra, słuchajcie, przejdziemy od razu do roślin, bo nie widzę tutaj na wierzchu nigdzie hitpaka. Może on jest gdzieś pod spodem, zaraz zobaczymy. Ja nie zamawiałam go oczywiście osobno. No dobra, pierwsza roślina. Otwieramy pierwszą. Powiem Wam, że Zielony Parapet bardzo się reklamuje, że mają dodatkowe materiały izolujące rośliny od zimna na czas zimy, natomiast ja ich tu nie widzę, to jest po prostu tekturka, natomiast tych takich pianek, którymi ostatnio były owinięte między innymi paczki z Jungle czy nawet z Allegro, które zamawiałam, niestety ich tu nie ma. Podobnie pakuję do Jungle'a również Gaios, natomiast tutaj nie widzę tych pianek, co mnie trochę martwi, w jakim stanie są te rośliny, jak one przetrwają dzisiejszy i jutrzejszy dzień. I słuchajcie, tutaj jest moje małe marzonko. To jest Philodendron El Choco Red. Bardzo mi się marzył, wybrałam sobie rozmiar maluszek, żeby móc go trzymać w witrynce. Jak widzicie, sadzonka jest bardzo ładna i jak na ten rozmiar doniczki gęsta. Ma tam jakieś drobne uszkodzenia mechaniczne, natomiast przy tej roślinie wiedziałam, że jest to nieuniknione i że one się pojawią. Cieszę się, że jest ich tylko tyle. No bardzo ładna sadzonka, tutaj już możecie zobaczyć, o, że wychodzi To się powinno wyostrzyć, że wychodzi kolejny nowy liść. <laughs> Już ta roślina ma taki malutki paliczek, żeby się trzymała prosto. Jeżeli chodzi o podłoże produkcyjne, to jest nic specjalnego, także od razu za kilka dni do przesadzenia. Na razie dam jej odpocząć po tych wysyłkach w zimnie. Martwi mnie troszeczkę ten największy liść. Nie wiem, czy to jest uszkodzenie, czy tak po prostu. Próbuję, słuchajcie, wycelować do kamery, nie jest to łatwe. O, nie wiem, czy się uda, słuchajcie. O, widzicie? To czarną plamę na łodyżce. Nie jest ona świeża, to jest jakieś zabliźnione już i liść wygląda w miarę zdrowo, jest trochę pomięty, ale poza tym będę obserwować i będę patrzeć, jak to wygląda, czy to się coś rozwija na tym liściu, czy nie, czy on będzie marniał, czy nie. Ale na razie wygląda bardzo, bardzo ładnie. Tak wygląda sadzonka w całości. Philodendron El Choco Red tej wielkości na zielonym parapecie kosztował mnie 32,40. Wydaje mi się, że to jest całkiem atrakcyjna cena. Dajcie znać, czy kupowaliście większe bądź w lepszych cenach na jakichś innych sklepach. Chętnie się dowiem. Ale bardzo ładna sadzonka. Nie wiem, czy widzicie, ale zaopatrzyłam się w końcu w lampę, która mi doświetla zza kamery, także mam nadzieję, że teraz efekt jest dużo lepszy. Lecimy z drugą rośliną. Ona ma tutaj patyczek zabezpieczający i już widzę, że jest to gęścioch. Patrzę, czy na pewno w kamerze wszystko trzymam, żeby nic Was nie ominęło. I tutaj, proszę Państwa, jest kolejne syngonium do mojej kolekcji. No gęścioch jakich nie widziałam. Jest przesuperancko <laughs> gęsty i słuchajcie, on ma tyczkę bambusową tu wsadzoną. Już Wam pokazuję do kamery. Mam nadzieję, że się wyostrzyło. Słuchajcie, to jest Syngonium Green Splash Compacta. Kosztowało mnie 27,77. Aha, ja teraz skumałam, że Wam mówię ceny w netto, ok. Więc kosztowało 29,99, a Philodendron kosztował 35 bez grosza. Przepraszam za tą pomyłkę. Po prostu ta cena netto była pogrubiona na fakturze. No dobra. Przesuwam go do Was. Ładnie się wyostrzyło. Jest mały, jak widzicie w mojej ręce, ale sama sadzonka jest bardzo, bardzo gęsta. Niektóre listki mają tam jakieś uszkodzenia, zaraz im się tu przypatrzę. Od spodu wygląda ok. Tu w środku ma jakieś drobne, przyżółknięte listki, natomiast nie jest ich dużo.
Martwi mnie tylko, czy to nie jest szkodnik, ale to sobie też sprawdzimy. Jakaś pajęczynka, ale to raczej nie jest przędzior. No z taką gęstością oprysk nie będzie łatwy, ale coś tutaj poradzę na to. Jest bardzo fajna i gęsta. Mam nadzieję, że przeżyje. Ja ją tutaj podczyszczę z tych podschniętych, podżółkniętych liści i przesadzę nowego podłoża i mam nadzieję, że ona sobie tam odbije. Oczywiście profilaktyczny oprysk też zrobię, bo te żółte niektóre listki mnie tu martwią, ale są one naprawdę malutkie. Dosłownie znajdę Wam jednego i pokażę. Gdzie on jest? Gdzie on mi tutaj mignął? O! Nie, to nie ten. Sekunda. O! Nie wiem, czy go zauważycie. On jest już taki lekko podżółknięty. Mam nadzieję, że to z braku światła, a nie z powodu szkodnika, ale no to się okaże po kilku dniach. Na razie nie mam się do czego przyczepić. Ładna sadzonka, ładnie wybarwiona, ma dużo tych plamek, także super. Jeszcze nie widziałam, powiem Wam, takiego syngonium, żeby miał tak drobniutkie listki. Słuchajcie, teraz no coś, na co najbardziej czekałam. Czekał też mój chłopak. Bardzo chcieliśmy mieć tą roślinę. Domyślacie się czemu. Zaraz chwilę pokażę Wam, co to jest. To są, proszę Państwa, kocie ogony. Słuchajcie, jak ja nie jestem kaktusowa, tak nimi jestem absolutnie oczarowana. Mam nadzieję, że one się jeszcze bardziej zrobią włochate po czasie i będą takie naprawdę hairy i będą fajnie tak się zwieszać, jak widziałam u innych. No, jestem zachwycona, jest fajna, gęsta sadzonka. Jedyne co, to ona już się bardzo buja i ten jeden tutaj mi już, o, już się rusza, więc muszę go jak najszybciej przesadzić. Zaopatrzę się w ziemię do kaktusów i będę bardzo ostrożna, bo ja niestety i kaktusy do tej pory się nie lubiliśmy. No ale ten mnie tak oczarował, że jak mogłabym mieć dwa koty i nie mieć kocich ogonów w domu. Już Wam mówię, ile one kosztowały. To była dość niedroga sadzonka, jak na te ceny, które widziałam u innych sprzedawców. 26,99 za taką sadzonkę. W porównaniu z ceną sadzonki M, no to ta już się bardziej opłacała, także polecam. Mam nadzieję, że one szybko rosną i będą niedługo się przewieszać. Świetne. Słuchajcie, pogrzebałam tutaj przed ostatnią rośliną i już znalazłam heatpack. Jest naprawdę, naprawdę ciepły. Także grzał, nie miały tak zimno, po prostu ja tą paczkę otworzyłam z drugiej strony, a heatpack był na dole paczki, na spodzie. Więc no jest bardzo ciepły, więc podejrzewam, że grzał i to mi aż miło w nocy. Mam nadzieję, że one dzięki temu przeżyją i nie będzie się nic działo. No i przechodzimy do ostatniej rośliny, największej. Jej jestem najbardziej w zasadzie ciekawa. To jest dla mnie absolutna nowość. Wcześniej oprócz tam jednego, dwóch patyczaków i tego zygzaka, którego dostałam w roślinniku z paczki niespodzianki, no to ja raczej w kaktusy bądź takie sukulentne rośliny nie szłam, bo po prostu mam ciężką rękę i przelewam, ale to mi się zawsze podobało i ojejku, ojejku, jaka jest ładna.
Lepismium bolivianum to była zdecydowanie najdroższa roślina z mojego zamówienia, chociaż nie mogę powiedzieć, że którakolwiek z tych roślin była tak naprawdę droga. 45,99. Uważam, że jak na sadzonkę tej wielkości, no to całkiem fajnie. Słuchajcie, ona już ma tu przyrosty na boku. Od tej głównej odchodzą trzy mniejsze. Jest trochę poplątana, ja ją zaraz tu postaram się porozplątywać, żeby to ładnie wyglądało. I już chyba wiem, kto wyląduje w disco bolu, w tej osłonce, którą kupiłam. Jeżeli chodzi o stan tej rośliny, no to powiedziałam, że jest dobry plus. Jakby szału nie ma, w sensie nie jest idealna. Zobaczcie, tutaj jest na przykład takie przełamane na pół już praktycznie. Ja to obetnę i spróbuję to ukorzenić. Tak samo jest tutaj, jeden pęd jest trochę odwodniony tutaj. Natomiast reszta wygląda całkiem zdrowo. No ma trochę tych uszkodzeń mechanicznych. Jak tak z daleka patrzymy, to nie wygląda super. Tu ma te młode przyrosty, także jest fajnie. Natomiast no nie jest ona w idealnym stanie. O, tu mi właśnie odleciał. Prawie odleciał, zaraz go obetnę i będę po prostu dosadzać i ukorzeniać. Natomiast jeżeli chodzi o tą cenę, o ten stan, rozumiem, że to jest bardzo delikatna roślina i ona no, ma prawo się tam podłamać, czy odpaść jej jakiś tam pojedynczy pęd. Natomiast no, nie jest ideolo. Powiedziałam, że 4,5 na 5 ta roślina, ale i tak mi się i tak podoba. To jest właśnie ten gagatek, który będzie mieszkał w doniczce kuli dyskotekowej raczej na ten moment. Dajcie znać, czy macie jakieś protipy do uprawy takich roślin, bo to jest dla mnie początek. Na razie jestem zachwycona i no powiem Wam, że nie spodziewałam się, że ona będzie taka duża. Na zdjęciu była troszeczkę, troszeczkę mniejsza. Słuchajcie, tak wygląda całe zamówienie ze Zielonego Parapetu. Dajcie znać, czy znacie ten sklep, czy zamawiacie tam, czy lubicie i jakie macie odczucia po tych zamówieniach, o tym, jak rośliny docierają, czy są zdrowe, czy ładnie Wam rosną. Ja jestem, powiem Wam, zaskoczona, bo to jest moje drugie zamówienie. Oczywiście to pierwsze było dawno, dawno temu, to było ponad, no już prawie 3 lata. Wtedy dostałam w prezencie rośliny z tego sklepu i wtedy byłam mocno niezadowolona, bo dostałam, to bodajże była peperomia, tak, peperomia i ona miała bardzo jakieś dziwne, ciężko mi nazwać, co to było. Wyglądało jak połączenie uszkodzenia mechanicznego z jakimś grzybem i ona mi nie przetrwała za długo, w sensie stała sobie trochę, stała, ale finalnie i tak padła. I druga, nie pamiętam już, co tam było, tam chyba były po prostu te sadzonki pouszkadzane, ale to naprawdę było tak dawno temu, że ja, powiem Wam szczerze, miałam trochę opory, bałam się trochę ponownie zamawiać, ale no jak widzicie, wygląda to bardzo dobrze na ten moment, więc jestem tym bardziej ciekawa waszych odczuć, jak to u Was wygląda. Równocześnie chciałabym Was bardzo przeprosić za to, że te filmy ostatnio pojawiały się rzadko, że miałam opóźnienia, natomiast wynika to po prostu z nawału pracy, uczę się języka, mam dużo pracy, jakby dużo zadań w pracy i Po prostu trochę się to wszystko skumulowało, ale mam nadzieję, że wrócę już na dobre tory. Jeżeli chodzi o zamówienie w całości, zapłaciłam 153,95 już z przesyłką. Przesyłka kosztowała 15,99 do punktu odbioru pick-up. Była bardzo szybko. Wczoraj zamówiłam około... O, o której ja zamawiałam? Wydaje mi się, że to było tak około 14. Nie wiem, nie pamiętam, słuchajcie, ale na pewno doszła w ciągu jednego dnia. Zamówiłam wczoraj, dzisiaj paczka jest u mnie, także super. Jest hitpack bezpłatny, także też spoko. Zapakowane jest bardzo dobrze, chociaż spodziewałam się tych pianek w środku, tej folii takiej piankowej. Natomiast tego nie było. Mimo to wszystko rośliny dojechały w całości, nic mi nie odpadło, tam kilka dosłownie kawałeczków tego lepismium, ale ja to i tak wsadzę w ziemię ukorzenie, więc mam nadzieję, że ona sobie odbije i pięknie się tutaj ukorzeni. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zostawiajcie suby, komentarze, piszcie, jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chcecie pogadać o roślinach. Zapraszam na Instagram, gdzie jestem bardziej aktywna niż na YouTubie i tam staram się codziennie coś tam wrzucić, a to z przesadzania, a to z zakupów. Także zapraszam, a dzisiaj już kończę i do usłyszenia.